Cześć, witajcie na kolejnym grzybobraniu. Jestem już jakieś, nie wiem, no koło godzinki i muszę wam powiedzieć, że jest dużo już takich sporych prawdziwków. Zdarzają się też o takie ładniutkie. Co tu jeszcze mamy? No podgrzybków kilka i tak dalej. O, takie ładne podgrzybeczki. Znalazłem też jednego bagniaczka, więc i tak jest spoko. Ale teraz patrzcie na to. Pojechałem głęboko w las, naprawdę tak głęboko, głęboko w las i trafiłem na taką moją dawną miejscówkę. I patrzcie, jakie tu monstrualne skubańce sobie rosną. Widzę ich 4, więc tak, tu jest jeden. Tu jest jeden, weźmiemy go ze sobą. Tu jest chyba największy z nich wszystkich. Patrzcie, jaki byk. No on już jest wow, wow. Nie, szkoda, nawet go nie biorę, niech sobie jeszcze rośnie, póki może. O, tutaj w sumie jest malutki taki, znaczy malutki, no nie taki malutki, ale zakopany. O, taki. Tylko czuję, że jest mięciutki, więc raczej nic z niego nie będzie. O, tam jest jeszcze jeden, nie wiem, czy go widzicie. O, tu, dokładnie tu, no. Też jest taki przewrócony. To już raczej takie klapciochy będą, bo są aż za duże. No ale chciałem je wam po prostu pokazać. Tu jest jeszcze jeden. Też wielki. No i tu jest jeszcze jeden, ale ten to już widzę, że jest totalnie chyba zjedzony. O, cyk. No, także tu niestety tylko takie duże. No takie duże to już troszeczkę słabo jest, bo ta trzecia klasa to, tak jak teraz jest dużo robaczywych, to one przeważnie są w ogóle albo klapciochy, albo są totalnie robaczywe, więc nawet ich nie zbieram. Znaczy nie zbieram, no patrzę w zasadzie, czy są dobre. Kilka w koszyku mam takich większych, które były zdrowiutkie o dziwo. No, także dzisiaj plan oczywiście, żeby znowu zbierać cały koszyk. Nie wiem, czy się uda, myślę, że tak, ale trochę będę musiał pochodzić. Także zobaczę teraz, czy te są zdrowe, ale wątpię. Nie, to już jest totalna masakra z nimi, wszystkie robaczywe, takie oklapnięte i w ogóle. Także nie ma nawet co takich brać. Szczerze, oj, ten, którego wam pokazywałem, o ten. To już cały się rozlatuje, patrzcie, cyk. No niestety, także z tego nic nie będzie, ale zobaczę jeszcze tego przewróconego, który tu dalej był. <laughs> No, nie. On też już widać. Chociaż? No nie. Kurde, wygląda w sumie nie najgorzej. Tak szczerze mówiąc. Ale jest o strasznie rozdupcony. No dobra, chyba muszę zmienić miejscówkę, tak szczerze mówiąc, przejść gdzieś dalej.
Bo no tutaj właśnie w tych miejscach zawsze pojawiały się takie duże, bo tu jest dużo liści i w tych liściach ciężko zobaczyć te mniejsze grzyby, takie wiecie. Takie, znaczy mniejsze. O, właśnie takie jak ten. Akurat go wykryłem. No, on wcale, on malutki nie jest. No ale patrzcie, jakie jest sito. No niestety. Niestety nie bardzo. Na suszenie jeszcze by się nadawał, ale ja niestety nie zbieram grzybów na suszenie w tej chwili, bo grzybów suszonych i wszystkiego to mamy dużo, duże zapasy, a zbieram teraz w zasadzie grzyby dla znajomych na różne właśnie no, przetwory bardziej z grzybów, także no takie na suszenie to mnie nie interesują niestety. Może to nie grzyby, ale muszę wam pokazać bardzo fajną rzecz. Patrzcie tu, jaka jest jaskinia. Znaczy jaskinia, taka mała, po prostu pod kamieniem. I tam pewnie, znaczy no teraz tam nie ma żadnego zwierzątka, ale śmierdzi tutaj tak jakby po prostu psem, więc nie wiem, albo jakiś lis, albo coś w tym stylu. Tam sobie siedzi, tam były też kości jakichś małych zwierzaczków, szczątki. Także albo jakaś łasica, albo coś tego typu tam sobie urzęduje. Swoją drogą bardzo ładna, znaczy bardzo klimatycznie tu jest. Bardzo dużo mchu jest, zieleni. Pięknie, pięknie tu jest. Okej, patrzcie, jakie olbrzymy znalazłem. A, dobra, tego po prostu sobie wyjmę. Już suchy, ale patrzcie, jakie olbrzymy. Tu jest jeden. To jest moja ręka. Czyli no taki, no większy od mojej ręki tu, ale tu jest jeden. Tu jeszcze dwa rosną jakieś pozjadane. No i tu są kolejne dwa takie wielkie. Tu jest jeden. I tu jest drugi. No one sobie tu długo rosną, więc tutaj raczej nikt nie chodzi. No ale nie sądzę, żeby były zdrowe.
Patrzcie, w jakim jestem pięknym, klimatycznym miejscu. Jest tutaj taki strumyczek, który sobie płynie. Grzybów tutaj w okolicy za dużo nie znalazłem. Mam ich na razie tyle. No takie niecałe pół koszyka. Czyli rewelacji nie ma jak na dziś. I muszę... O, czekajcie, bo mam małego, ładnego, białego kozaka. Koźlarz babka. Piękniusi. No. Z tego, co zauważyłem, to wydaje mi się, że ten pierwszy wysyp się kończy powoli. Dużo ludzi też chodzi po lesie. Naprawdę dzisiaj spotkałem bardzo, bardzo dużo ludzi w lesie. I to nawet jak byłem tam dalej, dalej. No i co? Czekamy na drugi wysyp. Mam nadzieję, że doczekam się go przed moim wyjazdem. Co do grzybów, no to jest połowa jest robaczywych, połowa nie. Ale przed tym, znaczy na tym ostatnim moim grzybobraniu tych grzybów było wiele, wiele więcej niż jest teraz. To przyznaję. No tylko, że wtedy było bardzo dużo robaczywych, a teraz jest tak pół na pół. Ale i tak nie jest źle, no patrzcie. Tutaj cięte coś było. Oj, tam widzę prawdziwki z daleka. Ale duże. Albo to już ktoś je... Nie, to już ktoś je po prostu. O, cyk. Ktoś już tu był przede mną. Więc wychodzi na to, że muszę jechać jeszcze dalej. Oj, tam słychać pilarzy też w tle. Także tutaj w tych rejonach ludzi jest mega, mega dużo. No ale tu też jest pięknie. Patrzcie, jak tu jest fajnie. W takich miejscach najbardziej uwielbiam zbierać grzyby, bo nie trzeba łazić po jakichś krzakach czy tego typu rzeczach, tylko jest tak, no jest widać wszystko po prostu. Patrzcie w ogóle, jaki ładny szatan, tak? To jest no szatan. Bardzo ładny. Także pamiętaj, żeby takich grzybów nie zbierać. O, a przy okazji mam bardzo ładnego podgrzybka. Cyk. Czy zdrowy? Zdrowy. Pewnie, że zdrowy. Podgrzybka bardzo łatwo rozpoznać, czy jest zdrowy, czy jest robaczywy. Jeżeli jest robaczywy, to tutaj na środku ma taką dziurkę wyjedzoną przez robaki i w zasadzie jak tu już ma dziurkę, to znaczy, że kapelusz też jest zjedzony.
Więc taki mały tip ode mnie odnośnie podgrzybków. Coś takiego. Znaczy ten to już jest w ogóle stary i zjedzony, ale jakby tu jedna kropeczka była, może znajdę jeszcze jakiegoś takiego podgrzybka, to wam pokażę. A jeśli nie, to prawdopodobnie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. No, także szukam dalej. Patrzcie, jaki fajny się tutaj schował pod drzewem. Piękne, piękne. A, o, to jest jeszcze jeden. Nie, nie, to nie prawdziwek nawet. O, to też ciekawa sprawa, bo dzisiaj już kolejny raz rośnie prawdziwek obok jakiegoś innego trującego grzyba. Ten nie jest koniecznie trujący, nie, jednak jest. Znaczy trujący, no niedobry. Dobra, zobaczymy, czy on będzie zdrowy. No i muszę wam powiedzieć, że jest zdrowiusieńki. A takich, tej wielkości i tego typu grzybków to dzisiaj nie znalazłem zbyt wiele. Więcej było właśnie takich większych. Także kolejny taki zdrowiusieńki bardzo mnie cieszy. Dobrze, moi drodzy, z dzisiejszego grzybobrania to by było na tyle. Mój koszyk wygląda w ten sposób. Całego dzisiaj nie uzbierałem niestety, ale to nic. Przy okazji patrzcie, jaki tu jest wielki rów. Tu rośnie sobie drzewo. <laughs> Taka mała ciekawostka. No cóż, całego koszyka nie udało mi się zebrać, ale to nic. Na pewno zrobi się jakiś fajny sosik, ponieważ co jak co, ale sosik grzybowy to ja uwielbiam jeść. Szczególnie na przykład jak zrobicie sobie albo schabowego, albo kotlety mielone. Jezus Maria, ale się wystraszyłem. Żabo, żabo, żabo. Nieładnie tak straszyć. No, albo mielonego, albo schabowego w sosie grzybowym. To jest coś pysznego, naprawdę polecam każdemu. No i co, ja jeszcze raz wam dziękuję za wszystkie, za tak liczne wyświetlenia tych filmów z grzybobrań. Dzięki tym filmom mój kanał znowu ożył i to tak totalnie, także serdecznie wszystkim dziękuję. No i co, na koniec pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żebyście nie przegapili nowych filmów z grzybobrań, bo dopóki jeszcze jestem w kraju na miejscu, to na pewno przynajmniej co drugi dzień będę starał się chodzić na te grzyby, więc zobaczymy, co ciekawego jeszcze uda mi się znaleźć w tym roku. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.